Nagrywarkę i teraz ja będę się przywitał. Cześć, siemaneczko, ziomeczki, ja Danol, gdzieś ze mną jest Sandar.
Siemanko i w ogóle.
I nie...
Jeśli jeszcze wam
O Jezus! Ktoś się tepał do nas, what the fuck?
Predator. Dobrze, więc jak mówiliśmy, znaczy no nie mówiliśmy, będziemy robić dzisiaj labirynt na serwerze naszego znajomego Szwagiego i więc
Znaczy zrobili, nie? I od razu możemy reklamować. Wchodźcie na serwer zajebisty. My na razie mamy, no ja mam helpera, tamten nasz mister ma admina.
Admina mam
No właśnie, za chwilę lecimy, za chwilę wiecie, ty napisał A, ja tutaj H. Dobra, dlatego za chwilę rozpoczniemy, ty tepaj tutaj wszystkich i ja tutaj będę raz, dwa, trzy, już oni będą mogli startować.
typial.
Czekaj, czekaj, czekaj. Labirynt. Nie być. Labirynt. 3. Ej, czekaj, jak on tamten weszedł?
No bo rozwalił.
3, 2, znaczy nie, 3, czekaj. 3, 2, 1. Start! Start, dobra. I lecimy, tak to wygląda, oni typowie już lecą. Nie bić się, nie bić się, nie bić się. Już widać, ktoś tam jest u góry. Czekajcie, my tutaj będziemy oglądać, kto tam jest u góry. Czekajcie.
Ktoś tam jest u góry w ogóle.
Ej, chodźcie tu! Ej, chodź tu, typo, bo oni to rozwalili. Oni zostawili po tym, poczekajcie. Tutaj jeszcze szybko rozwalę to.
Wszyscy tu szaleją nad tym, żeby...
Wszyscy czekajcie, ja tutaj sprawdzę, czy ktoś już jest na pierwszym miejscu. Czekajcie, tutaj vanish, zrobię vanish. Lecimy.
Ja mam Wanisza.
Ja też, lecimy, gdzie tutaj... O, ktoś już ma medal! Kto to jest? Predator? Predator wygrał!
Wygrał?
Tak, Predator. Pane... Czekaj, kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Drugie miejsce.
Panek pierwszy.
Panek! I ty na gildię masz. Panek, i ty na gildię masz.
O, i koniec! Czekajcie, już koniec. Czekajcie, już koniec. Pierwsze miejsce Panek. Drugie. Czekaj, to był Predator. No, a...
Chodź, robimy podium.
No a trzecie, czekaj, kto to był? Trzecie to Multiroko. Pierwsze Panek, drugie Predator, trzecie, jak to on miał? Jak to on miał? Multi.
Multiroko.
Multiroko. Multiroko.
Jeszcze Alekso jakiś.
A to Aleksio to on był piąty już. Tutaj nikt nie wygrał, udało się.
Dobrze, ziomeczki, jak wam się w ogóle to podobało, ten szybki labirynt.
No niestety, no strasznie szybko, nie wiedziałem, że oni tak odgadną szybko. No ale dobra, no tak to się niestety zakończyło, niestety.
Jakbyście chcieli jeszcze inne labirynty, mówcie w komentarzach i tak chyba zaraz zrobimy jeszcze nowy, lepszy o wiele.
Może jakiś parkour jeszcze.
Możemy też zrobić taki jakby labirynt, taki jakby to powiedzieć, no nie wiem. Dobrze, chodź, robimy tutaj już podium.
Dobra. Podium. Podium.
Czekaj, chodź na tym.
Podium.
Chodź na dworze.
Czekaj, to typy mister. Mist. Dobra, no to tutaj robimy podium z Glowstone'a.
Nie z glowstone'a, bo trzeba złoty, srebrny i taki brązowy.
Jak co? Do z brownu. Z brązowej tej wallu, wiesz co.
Gold. Czekaj, jaki jest srebrny po angielsku?
Iron.
Dobra.
No to dobra, ja mam tutaj ten, ja mam tutaj brown wall. Dobra, ja tutaj buduję dla pierwszego. Czekajcie. Czekaj, lapis lazuli będę. Tu, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj będzie dla małego. Czekaj, albo nie. Tam gdzie ty jesteś. Tu będzie trzy piętra, trzy piętra daj. Trzy, trzy. Nie bić się po ban. Nie bić się po ban.
Nie wiem, dobra, a to będzie dla gównianego. Czekaj, tutaj mu daj 2 na ironowym, a 3 na złotym.
Panek był pierwszy.
Panek na złoty. Panek na złoty. Alexo X. Czekaj, tepaj tego, tepaj Multiroko, czekaj, ja tutaj tepaj ich. Tepaj Multiroko, znaczy tepaj, czekaj, to był pierwszy, Predatora tepaj.
Czekaj, no to napisz mu, że on by się, żeby on się tepiał.
Predator, typaj się.
Dobra, typy multi Roko.
Multi na brązowym. Multi na brązowym. Nie bij się. Nie bij się. Czekaj, ja mu dam 3 koksy, bo aż mi się żal robi, jak oni. Daj mu te 3 koksy. Multi na brązowe.
Więc jak my tam mówimy, to fajny serwer, serio.
Multi na brązowe. Dobra, zejdź stąd, Sandra, bo akurat on jest.
Chciałem go tylko tam...
Predator na srebrnym. Typaj. Ej, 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 ej. Panek. <laughs> Ej, ej, panek. <laughs> Panek, ja ci dam tutaj blok złota. I ukradnąć. Ja ci dam. Ja ci dam blok złota. Ja ci dam blok złota. Ukradnąć. Ej, kurde, bo ja tego panka na pewno zbiję. Kurde. Giemy 1. A, giemy 0 bardziej. Giemy 0. Cicho mi tu. Nie wolno się bić. Nie wolno się bić.
Do cholery jeszcze się klepią.
Ej no! Kurde, kurde.
No po co mi? Ja pierdolę, czekaj!
Włącz dzień w ogóle.
Czekaj. Też szukam tej komendy. Jest. Nie, nie mogę podczas PvP. Czekaj, PvP mi się skończy, dobra? Albo ja ci napiszę. Time set 0. Time set 0 napisz, tylko bez tej kropki.
No.
To Alekso, kurde, tepaj nas. Ej. Bo ban. Ban. No kto zmienił na...
Kto włączył noc?
Ej, panek. Panek. Alekso, no. Niestety tak musimy zakończyć, Predator nie przyjdzie. Widać, będą się bili aż do końca, no nie wytrzymamy, musimy chyba komuś dać kika. Dawaj kika, Alekso, Alekso, ty niegrzeczny. Kick, na chwilkę, daj kick, za PvP. Za PvP. Nie można tutaj robić PvP, dawaj mu kika, no.
No dobrze, więc...
Mister Sandarmods. On już miał. On już miał.
Od razu miałem, co nie?
No to się nie bijcie. No to się nie bijcie, no. Bijcie. To on kończy, no to możemy skończyć. Ja już kończę tutaj Multiroko, sorry. Tylko ja już...
No to więc subujcie, lajkujcie, komentarze piszcie, jeśli wam się to wszystko podobało tam, jakby co inaczej.
Wejdźcie na ten serwer zarąbisty, naprawdę. Polecam.
No właśnie, i są nieogarnięci ludzie, ale możecie się poklepać bardzo dobrze.
Robimy event.
Więc...
Dobra, napiszę. Możecie się poklepać. Możecie się klepać. Możecie się klepać. Możecie się klepać. O kurde. Ja tutaj napisałem, możecie się klepać.
<laughs> Już.
<laughs> Kurde. Trochę tutaj typo strasznie zabił. Czekaj, ja tutaj dam mu ten obsydian, żeby nie było, że zabieram mu.
Dobrze, jak wam mówiłem, już koniec, więc...
U mnie też już będzie koniec, dlatego trzymajcie się i na razie.